To był wieczór wędkarski i mój mąż i jego przyjaciele właśnie wyszli na kolejną noc pełną przygód. Zostałam sama. Na początku wszystko wydawało się normalne. Właściwie cieszyłam się ciszą, mając dom dla siebie, mogłam robić, co chciałam, prawie idealnie. Dopóki kuzyn mojego męża nie przyjechał na motocyklu, spóźnił się i w końcu przegapił przejazd. Poprosiłem go, żeby wszedł. Siedząc w kuchni bezskutecznie próbował się dodzwonić. Wpatrywał się w telefon, popijając szklankę wody. Wodę wypił praktycznie jednym haustem. Na początku po prostu żałowałem, że przegapił przejazd, a powrót do domu byłby już bardzo męczący. Zapytał więc, czy może zostać na noc, nie widzę nic złego, ale przyznaję, że powinienem był odmówić. Moje tak było jak szept, czuję się trochę niekomfortowo. Oczywiście mój mąż nie miałby nic przeciwko. Myślę, jego zielone oczy patrzyły na mnie z wdzięcznością, dzwonił nadal bez skutku. Tym razem poprosił mnie o piwo, dostałem dwa i wznieśliśmy toast. Zaczęliśmy rozmawiać i on dotknął mojej ręki delikatnie. Tym razem cała drżałam, zauważył. Trochę zdenerwowany, ale próbując otrząsnąć się z tego uczucia, szepnąłem do siebie. To tylko przejściowe pragnienie czy coś. Noc minęła i to uczucie przyszło ponownie. Tym razem leżałem w łóżku i usłyszałem hałas dochodzący z kuchni. Jakby ktoś ciągnął coś po podłodze. Moje serce przyspieszyło. Usiadłam na łóżku i uważnie słuchałam. Kuzyn mojego męża był na dole i słyszałam, jak ponownie otwiera lodówkę. Powoli wstałam z łóżka, włączyłam latarkę w telefonie i na palcach zeszłam po schodach. Eduardo, dzwoniłem, ale nie było odpowiedzi. Kiedy dotarłam do kuchni, on siedział i jadł kanapkę. Bez koszulki i w ulubionych spodniach od piżamy mojego męża. Spojrzałam na niego jak na kogoś nadzorującego coś rzadkiego, motyle w brzuchu wróciły silniejsze. Tej nocy prawie nie spałem. Piżama mojego męża bardzo na niego pasuje, błogosławiona genetyka. Mój umysł nie chciał się zatrzymać, nie poznawał siebie. Usiadłam na łóżku, serce biło mi szybko. Zapukał do drzwi sypialni, słyszałam jego oddech, powoli wstałam. Otwórz przy drzwiach, powietrze wydawało się ciężkie i gęste. Światła w korytarzu były wyłączone, ale przyćmiony blask lamp rzuca cienie na ściany. Palce mi się trzęsły, gdy sięgnąłem po włącznik. Jak tylko włączyłam światło, on od razu je zgasił. Zamarłam, patrząc na niego. Jego ciało było sztywne, serce biło szybko, drzwi się za nim zamknęły. Jego głos był szeptem, spojrzał na mnie, nawet nie mrugnął. Wziąłem głęboki oddech i podszedłem, czując, jak moja skóra cierpnie. Przyciągnął mnie blisko, stanęłam na palcach, to nie w porządku, szepnęłam jeszcze raz. Uśmiech, nerwowość mnie opuściła.
Doprowadzasz mnie do szaleństwa, wymamrotałam, wciąż na palcach. Pocałował mnie, a ja odpowiedziałam, jego mięśnie były sztywne jak kamień. Ogarnęło mnie uczucie euforii. Spojrzałam na drzwi, były zamknięte, ale czułam delikatny wietrzyk wpadający przez okno. Związał mi włosy na czubku głowy, a ja zamknęłam oczy na kilka sekund. Objął mnie całkowicie ramionami, a dreszcz przebiegł mi po plecach. Ostatni raz spojrzałem przez okno. Nie wahał się, jego polecenie głosowe zostało wykonane. Poszliśmy spać prawie nad ranem, z którym się obudziłem, mój telefon dzwoni. Dźwięk przeciął ciszę poranka, przez co natychmiast wyskoczyłam z łóżka. Eduardo spał spokojnie obok mnie. Wzięłam telefon. Pojawiło się kilka wiadomości. To był mój mąż, który mówił, że zepsuł się samochód, to było blisko. Adrenalina krążyła po moim ciele. Zacisnęłam palce na telefonie, gdy ponownie czytałam wiadomości. Moje myśli szalały. Usiadłem na łóżku, mój oddech przyspieszył. Ponieważ Eduardo mógł spać tak spokojnie, potrząsnąłem nim, próbując przekonać siebie, że to był sen. Ale tak nie było, to było prawdziwe i to mnie przygnębia. Wziąłem głęboki oddech i odesłałem go. Wstał i poszedł wziąć prysznic do mojej łazienki. Trzasnęłam drzwiami do sypialni. Jakbym uciekała, moje ciało było całkowicie napięte. Dziwne uczucie mrowienia rozeszło się po moim kręgosłupie. Próbowałam się uspokoić i myśleć racjonalnie. Obraziłam się w myślach. Wiedziałam, że to poważny błąd. Eduardo wszedł do kuchni i pociągnął mnie powrót do rzeczywistości. Moje serce przyspieszyło. Jego wzrok pozostawał wpatrzony w mój. Nikt się nie dowie, powiedział mi, ale ja wiem, odpowiedziałem za pierwszym razem. Byłem pewien, że ten odcinek zapewni mi kilka nieprzespanych nocy. Odejdź, krzyknęłam i wypchnęłam go. Przyjechał mój mąż i wszystko nie wróciło do normy. Niepokój nie opuścił mnie. Przez cały dzień byłam niespokojna, szczególnie w obecności męża. Odwróciłam wzrok, ale przez chwilę myślałam, żeby mu wszystko powiedzieć. Bałam się, miałam wrażenie, że on wie wszystko. Pomimo strachu nie mogłam już uciekać. Ręce mi się trzęsły, poczucie winy było ciężkie, ale musiałam iść dalej. Ukrywanie ulubionej piżamy mojego męża było prawie niemożliwe. Znalazł je w koszu na pranie i powiedział, że nie pamięta, żeby je nosił. Nie miałam nawet siły odpowiedzieć. Chciałem tylko cofnąć się w czasie, stawiając opór. Ze ściśniętą klatką piersiową spojrzałam na obrączkę. W tym momencie zadzwonił do mnie. Zapytał, czy pojawił się jego kuzyn. I tak, po raz kolejny skłamałam. Coś we mnie potępiło mnie. Zadzwonił telefon mojego męża. To był twój kuzyn. Prawie spadłem z krzesła. Mój żołądek się skręcił.
Ten drań przepraszał za brak połowu. Mąż tylko powiedział, że będzie miał inne możliwości i nawet zaprosił go na weekend do naszego domu na lunch, na co spokojnie się zgodził. Przez chwilę zrozumiałam, że nie tylko strach przeze mnie przepływał. Było jeszcze jedno dziwne uczucie. Chciałem zapomnieć o tych obrazach. Zamknęłam mocno oczy, próbując wymazać każde z nich, próbując uspokoić falę strachu, która we mnie płynęła. Ale niestety nie przyniosło mi to spokoju. Wręcz przeciwnie, strach tylko wzrósł. Nic więcej nie mogłam zrobić, zupełnie nic. Wszystko było ciche, ale była to cisza przytłaczająca. W tej ciszy była obecność Eduardo. Nie było słychać żadnego dźwięku, tylko wspomnienie tamtej nocy. Poczułam się jak szalona. Zaraz za mną mąż dotknął mojego ramienia, jedną ręką chcąc zabić tęsknotę. Nie mogłam mówić, zamarłam w miejscu. W mojej głowie pojawiała się tylko jedna myśl, a moim największym błędem było mówienie mężowi. Przyjdź, Eduardo. Jeśli ci się spodobało, zostaw komentarz. Bardzo pomaga to kanałowi. Zostaw też lajka i zasubskrybuj nasz kanał. Do następnego filmu.